Cześć drodzy słuchacze. Niezmiernie miło jest mi powitać Was na kanale Piekło jest tu. Mój dzisiejszy podcast nosi tytuł Będziesz miał ciężkie życie. Historia, którą dzisiaj dla Was przygotowałam, będzie historią pewnego małżeństwa, która niestety nie skończyła się szczęśliwie. Posłuchajcie o niej i dajcie znać, jakie wrażenie na Was zrobiła. Zofia i Bohdan poznali się i pobrali we Wrocławiu w 1966 roku, ale na stałe przenieśli się do Płocka. Tam, w nowoczesnym bloku powstałym na przełomie lat 80. i 90., przy ulicy Padlewskiego kupili wysoki lokal, który podzielili na dwa pomieszczenia. Na parterze otworzyli butik z ekskluzywną odzieżą, któremu nadali nazwę Gracja, a na górze zamieszkali w dwupokojowym lokalu przerobionym na mieszkanie, do którego prowadziły dwa wejścia. Od podwórka i przez sklep. W tym bloku zresztą dolną kondygnację budynku zajmowały też inne lokale usługowe. Bohdan i Zofia doczekali się córki, której dali na imię Katarzyna. Małżeństwem byli raczej zgodnym, ale pod warunkiem, że Bohdan był swojej żonie posłuszny. Była ona wobec niego bardzo rygorystyczna, apodyktyczna wręcz. Niektórzy mówili nawet, że trzymała go pod pantoflem. Jednak mężczyźnie najwyraźniej to nie przeszkadzało, bo małżeństwo przeżyło ze sobą ponad 30 lat. To małżeństwo, pomimo zupełnie różnych charakterów, upływało spokojnie, bez awantur, nawet bez podnoszenia na siebie wzajemnie głosu. Nieraz Zofia i Bohdan byli widywani na ulicy i wydawali się być kochającym małżeństwem, zwracającym się do siebie z pełną czułością, miłością, ale także delikatnością, co niektórych ludzi dziwiło, bo Zofia w swoim otoczeniu postrzegana była jako kobieta wyniosła, zimna, zamknięta, taka, która nie potrafi z siebie wykrzesać żadnych fajnych, ciepłych uczuć czy gestów. Lubiła być za to w centrum uwagi, nieraz ubierała się dość charakterystycznie i zwracała tym uwagę większości. Na przykład zakładała różowy kostium i do tego dobierała także różowe dodatki. Raczej nie była wylewna, o jej życiu osobistym nie wiedział nikt prócz najbliższych i to takich naprawdę najbliższych, czyli na przykład córka czy rodzice. Nie zwierzała się ze spraw rodzinnych, nie miała wielu znajomych i nie potrafiła także zjednywać sobie ludzi. Bardzo zależało jej na pieniądzach, których posiadanie było dużym celem w jej życiu.
Bohdan z zawodu był technikiem elektronikiem, ale w zawodzie nie pracował, odkąd otworzył z żoną butik. Był pracowitym mężczyzną, od 15 roku życia zarabiał na siebie. Pochodził ze wsi, na której jego rodzice prowadzili gospodarstwo, ale jako nastolatek wyjechał na stację do Wrocławia, gdzie znalazł pracę i podjął naukę w szkole średniej, by zdobyć jakiś zawód. Później, gdy założył własną rodzinę, nadal pomimo pracy zarobkowej na etacie, dorabiał sobie na różnych fuchach. Dbał o to, aby jego bliskim niczego nie zabrakło. Zofia zdobyła wykształcenie wyższe na kierunku administracja, pracowała w urzędzie wojewódzkim na stanowisku kierowniczym, a w wolnym czasie, czyli głównie po pracy, zaopatrzała sklep w towar. Sklep był ich głównym źródłem utrzymania, przynosił całkiem dobre dochody. Odzież, którą oferowali swoim klientom, była wysokiej jakości, a więc cena również była wysoka. Natomiast na brak klientów nigdy nie narzekali i mogli pozwolić sobie na spokojne, a nawet dość wygodne życie, prowadząc jedynie swój lokal. Kobieta w sklepie zajmowała się towarem, wybierała, zamawiała, aranżowała sklepik, a Bohdan ten towar sprzedawał. Klienci byli z jego obsługi bardzo zadowoleni. Był zawsze kulturalny, uśmiechnięty, wobec pań także zawsze uprzejmy i szarmancki. Był zresztą przystojnym, dobrze zbudowanym, choć średniego wzrostu mężczyzną. Pomimo siwizny, jaka pokryła jego głowę, wciąż wydawał się być młodszy niż rzeczywiście był. Spinał pozostałe na głowie włosy w kucyk i mógł się jeszcze podobać kobietom. Ubrany był zawsze elegancko, zawsze miał krawat przy koszuli. Zofia także była kobietą atrakcyjną. Była drobna, zawsze umalowana, wystrojona, dbała o każdy detal swojego zewnętrznego wyglądu. Stroje wybierała zazwyczaj obcisłe, krótkie, takie, które podkreślały jej atuty. Pomimo że miała już ponad 50 lat, Bohdan był od niej nieco starszy, dobiegał powoli do 60. Córka małżeństwa doczekała się własnego dziecka, które później stało się oczkiem w głowie dziadków, a zwłaszcza dziadka. Szkoła wnuczki znajdowała się w pobliżu miejsca zamieszkania Zofii i Bohdana, więc mężczyzna często ją tam odprowadzał i stamtąd ją też odbierał. Sprawiał wrażenie człowieka bardzo rodzinnego, ciepłego, oddanego swoim bliskim. Pochodził z rodziny wielodzietnej. Na rodzinnych spędach zazwyczaj gromadziło się około 50 osób, bo każde z dziewięciorga rodzeństwa Bohdana założyło już swoją rodzinę i miało także swoje wnuki. Charakter Zofii był trudny, jednak jej mąż potrafił się do niego dostosować. Zofia była wyniosła, zimna, nie dopuszczała zbyt wielu ludzi do siebie, a jej mąż wydawał się być jej przeciwieństwem. Małżeństwo budziło zdziwienie wśród zaprzyjaźnionych sobie osób, ponieważ nikt nie potrafił wyobrazić sobie, co tak naprawdę trzymało Bohdana przy boku małżonki lub co w niej sprawiało, że wziął ją za żonę.
Dawno temu, gdy jeszcze byli młodzi, jego własna matka odradzała mu małżeństwo z taką kobietą, twierdząc, że będzie miał ciężkie życie. Młody, zakochany Bohdan jednak matczyne dobre rady zlekceważył i po wielu latach docierania się we wspólnym życiu z Zofią, w końcu znalazł złoty środek, najprostszy, na jaki mógł wpaść, czyli posłuszeństwo swojej żonie. W latach 90. Zofia ciężko zachorowała na raka, przez co wiele czasu spędzała w szpitalu. Miała wykonywane różne operacje, podupadła na zdrowiu nie tylko fizycznym, ale także psychicznym. I poprzez zmiany hormonalne, jakie nastąpiły w jej organizmie na skutek choroby, była troszkę o swojego męża zazdrosna. Oczywiście miała odpowiednią opiekę medyczną, jak i otrzymywała mnóstwo wsparcia od najbliższych, między innymi od swojej córki. Narzekała jednak na brak odpowiedniego zainteresowania ze strony męża, który mimo pogorszenia się jej stanu zdrowia i oskarżania go nieraz o zdrady, wciąż przy niej trwał. Zofia stała się wobec niego podejrzliwa, nieraz zarzucała mu romans, a sama o sobie mówiła, że stała się wrakiem kobiety. W 1999 roku, zaraz po świętach wielkanocnych, następował weekend majowy. Małżeństwo miało na ten czas plany, pogoda dopisywała, więc zaplanowali wspólny wyjazd nad morze. Zamknęli więc butik i nie pojawiali się w nim oboje aż do najbliższego poniedziałku. Butik otworzyła jednak tylko Zofia, co budziło zdziwienie, bo kobieta nigdy tego nie robiła. Obsługą klienta zajmował się zazwyczaj jej mąż, ona tylko doglądała zaopatrzenia. Tego dnia jednak tłumaczyła najbliższym, że jej mąż poznał nad morzem inną kobietę i postanowił tam zostać, a ona samotnie wróciła do domu. Innym znajomym, zwłaszcza tym, którzy dobrze znali jej męża, powiedziała, że Bohdan został nad morzem, by rozkręcić jakiś dochodowy interes, zaś jeszcze innym, że wyjechał do pracy za granicę. Zrobiła wielką wyprzedaż w sklepie, wyprzedała towar za praktycznie bezcen, a potem zamknęła interes. Co chwilę ktoś zaczepiał ją z pytaniem o męża, jednak ona odpowiadała, że po prostu odszedł. Najbliższej rodzinie swojego męża powtarzała to samo, choć na spotkaniach rodzinnych w tłumie tych ponad 50 członków rodziny, mało kto zauważał brak jednego z nich. Nikt nie wnikał, nie drążył przez kilka następnych lat, podczas których Zofia zostawiła mieszkanie przy Padlewskiego i kupiła inne, mniejsze, na zupełnie innym osiedlu i tam prowadziła normalne życie, wspierając jednocześnie finansowo córkę i zięcia i utrzymując nadal mieszkanie przy Padlewskiego, którego nigdy się nie pozbyła, choć Katarzynie powiedziała, że mieszkanie zostało sprzedane, a kluczy do niego już nie posiada, bo zabrał je Bohdan, kiedy widzieli się ostatni raz. W 2001 roku Zofia skorzystała z możliwości przejścia na wcześniejszą emeryturę i od tamtej pory nie miała już stałego zajęcia.
Dopiero w 2002 roku zniknięciem Bohdana zaniepokoiła się jego córka. Nawet gdyby jej ojciec postanowił ułożyć sobie życie z inną kobietą, na pewno nie zerwałby kontaktu z całą rodziną. Poza tym wnuczka była dla niego bardzo ważna i Katarzyna sądziła, że jej ojciec na pewno przynajmniej z nią chciałby utrzymywać kontakty. Kobieta początkowo szukała ojca na własną rękę, próbowała nawiązać z nim kontakt, jednak po czasie odpuściła. Uwierzyła w wersję mamy, bo nie do końca wiedziała, jakie były między małżeństwem relacje, bo odkąd wyprowadziła się na swoje, rzadko do rodziców zaglądała. Nie podejrzewała nawet, że mogło wydarzyć się coś złego między nimi, co mogło przyczynić się do jakiejś tragedii. Dlatego za najbardziej prawdopodobną wersję przyjęła wersję matki o tym, że ojciec odszedł, bo zakochał się w innej kobiecie i od dawna ma już nową rodzinę. Jednak coś ją cały czas niepokoiło. Miała z ojcem dobre relacje, była z nim nawet bardziej zżyta niż z matką. Pomimo że odczuwała żal do niego, że zerwał z nią kontakt, wciąż czuła, że to nie jest możliwe. Pamiętała go jako życzliwego, dobrego człowieka, bardzo uczynnego i rozsądnego. Bohdan był też rodzinny. Często kontaktował się z matką, która podczas jego nieobecności po przebytym udarze w lutym 2000 roku zmarła. On na pewno chciałby ją pożegnać w dniu jej pogrzebu, bo był z nią związany, a jednak nie pojawił się na tej uroczystości. Zjawiła się jedynie Zofia z córką Katarzyną. Rodzeństwo mężczyzny często odwiedzało grób matki, przy okazji obserwując, czy nie pojawił się tam Bohdan. Liczyli, że być może wstydzi się on tego, co zrobił, w sensie tego, że uciekł do innej kobiety i z tego powodu nie chce się nikomu na oczy pokazywać, ale matce świeczkę na grobie chciałby zapalić. Jednak nie dostrzegli żadnych nowych kwiatów czy zniczy na pomniku. To dało do myślenia rodzinie i w końcu po 3 latach postanowiono zgłosić zniknięcie mężczyzny na policję. Policjanci wiedzieli już wcześniej, że mężczyzna zniknął, ale za pewną przyjęli początkową wersję jego żony, że zakochał się w innej kobiecie i z nią postanowił zostać. Jednak wprowadzili dane mężczyzny do bazy osób zaginionych i zaczęli prowadzić rutynowe działania. Między innymi szukali go po dalszej rodzinie, po znajomych. Szukali choćby tylko potwierdzenia, że mężczyzna faktycznie żyje, tylko że odciął się od dawnego życia i poukładał sobie nowe. Niestety nie natrafiono na żaden ślad mężczyzny, więc policjanci postanowili przeszukać mieszkanie przy Padlewskiego, które małżeństwo przed laty dzieliło.
Zofia tłumaczyła, że nie posiada już dostępu do tego mieszkania, bo w chwili, gdy rozstała się z mężem definitywnie, przekazała mu klucze, a ten miał je sprzedać. Policjanci więc nie mieli możliwości, aby dostać się do środka. Jednak pewnego dnia na komendę policji w Płocku napłynęły tajemnicze informacje, że być może rozwiązanie zagadki zniknięcia mężczyzny kryje się w czterech ścianach jego mieszkania. Ta wiadomość zaintrygowała mundurowych i postanowiono dostać się do środka mimo wszystko, wbrew także woli Zofii. Udało się uzyskać nakaz przeszukania mieszkania i policjanci przepiłowali okienne kraty lokalu przy ulicy Padlewskiego dokładnie 6 marca 2003 roku w obecności właścicielki mieszkania. Podnieśli rolety antywłamaniowe i ujrzeli opuszczone pomieszczenie, w którym dawniej małżeństwo prowadziło swój butik. Jednak kiedy dostali się do mieszkania, zobaczyli, że wygląda ono tak, jakby dopiero ktoś je opuścił. To znaczy panował w nim naturalny bałagan, w sensie tak jakby ktoś przed chwilą wyszedł z tego mieszkania w pośpiechu, na przykład do pracy. Znaleźli tam większość damskich rzeczy, jakieś kosmetyki w łazience, ale również między innymi powieszoną na drzwiach garsonkę. Początkowo oprócz tego nic więcej nie zwróciło ich uwagi, ale po pewnym czasie dostrzegli coś nieco zastanawiającego. W kuchni jedna z szafek w zabudowie kuchennej była odsunięta, a przy jednej ze ścian pomiędzy resztą szafek ujrzeli amatorsko zbudowany niewysoki, bo około metrowy murek, który wyglądał dość nienaturalnie. Była to konstrukcja z cegieł i pokryta cementem i śledczym od razu przywiodła na myśl sarkofag. Obok zresztą stała jeszcze zaschnięta zaprawa murarska. Wyglądało to tak, jakby ktoś śpieszył się z robotą i nie zdążył po sobie posprzątać. Policjanci natychmiast chwycili załomy i zaczęli ten mur rozwalać. I już po chwili odkryli coś bardzo przerażającego. Zmumifikowane zwłoki umieszczone w czarnym worku. Śledczych od razu uderzył zapach pochodzący z tego grobowca, więc co chwilę musieli wybiegać na zewnątrz, by zaczerpnąć świeżego powietrza. Specyficzny zapach rozniósł się także po całej klatce schodowej, tak że nie dało się z niej korzystać. Człowiek odnaleziony w prozaicznym grobowcu na pierwszy rzut oka wyglądał jak zaginiony przed 4 laty Bohdan. Dlaczego? Ciało miało na sobie koszulę, spodnie od garnituru i krawat, a resztka włosów była związana w charakterystyczny kucyk. Tak właśnie przed zaginięciem zazwyczaj stylizował się Bohdan.
Ciało zostało poddane sekcji, jednak nie dało się z całą pewnością potwierdzić, że zwłoki znalezione w kuchni przy Padlewskiego należą do zaginionego mężczyzny. Jednak było to wysoce prawdopodobne i taką wersję przyjęto. W ciele denata biegli odnaleźli ślady substancji chemicznej, dokładniej ergotaminy, i przyjęto, że jedynie Zofia miała sposobność podawać swojemu mężowi tę substancję i powoli go zabijać. Za prawdopodobną brano też wersję o samobójstwie mężczyzny. Rozważano, że mógł on zażyć większą dawkę substancji celowo lub też omyłkowo, a Zofia jedynie mogła ukryć ciało, bojąc się konsekwencji. Jednak po zebraniu zeznań od znajomych i członków rodziny wersję o samobójstwie wykluczono. Bohdan robił plany na najbliższą przyszłość, nie miał powodu, by odebrać sobie życie, nawet jeśli jego małżeństwo nie było najszczęśliwsze, to nie było też powodem do samobójstwa. Zofia została aresztowana kilka dni po odkryciu zwłok, ale nie przyznawała się do winy. Początkowo twierdziła nawet, że nie ma mowy, aby osobą odnalezioną w mieszkaniu przy Padlewskiego był jej mąż. Później broniła się, mówiąc, że ostatni raz widziała go w majówkę w 99 roku i była cały czas przekonana, że uciekł do innej. Zeznania świadków jednak dały śledczym prawdopodobny motyw. Otóż na krótko przed zniknięciem Bohdana sprzedał on działkę, a pieniędzmi ze sprzedaży miał podzielić się ze swoim rodzeństwem. Jednak do rozliczenia nigdy nie doszło. Niedługo po zniknięciu Bohdana Zofia zamknęła butik, kupiła nowe, mniejsze mieszkanie i wspierała finansowo swoją córkę i jej rodzinę, pomimo że jej dochody znacznie zmalały. Poza tym to, co jeszcze obciążało Zofię, to fakt, że wyrejestrowała męża z ZUS-u oraz wyrejestrowała samochód, który do niego należał, podrabiając jego podpisy. Tłumaczyła te zdarzenia jednak na swoją korzyść, mówiąc, że nie miała zamiaru płacić składek za niewiernego męża. Również to, że podawała różnym osobom inne wersje tego, co stało się z jej mężem, świadczyło na jej niekorzyść. Okazało się też oczywiście, że mieszkanie wcale nie zostało sprzedane. Zofia wmawiała wszystkim, że mieszkanie oddała mężowi, aby zrobił z nim to, co uważa, ale nadal płaciła za nie wszystkie rachunki. Nigdy też go nie wynajęła, pomimo że stało puste. Kobieta została poddana obserwacji psychiatrycznej i biegli psychiatrzy orzekli, że jest ona całkowicie poczytalna, ale jej osobowość jest w pewnym stopniu zaburzona. Wszystkie te poszlaki, bo bezpośrednich dowodów na winę kobiety nie znaleziono, pozwoliły postawić Zofię przed sądem okręgowym w Płocku około rok po odnalezieniu zwłok jej męża, czyli pod koniec marca 2004 roku.
Kobieta stawiła się ubrana jak zawsze elegancko, z fryzurą starannie uplecioną, jak zawsze zadbała o każdy detal swojego wyglądu, co nie umknęło uwadze rodziny jej męża. Na sali sądowej prokurator zażądał 25 lat pozbawienia wolności dla Zofii, a obrońca kobiety wniósł o wyłączenie jawności rozprawy, na co sąd po części zezwolił i na czas składania zeznań przez Zofię i jej córkę publiczność musiała opuścić salę rozpraw. Zanim jednak w ogóle sędzia odczytał akt oskarżenia, Zofia musiała zostać odwieziona do szpitala, ponieważ nagle źle się poczuła. Przed paroma laty ciężko chorowała i jeszcze czasami odczuwała skutki swojej choroby, a w areszcie, gdzie spędziła ostatni rok, nie podawano jej leków, których potrzebowała, by być w pełni sił. Sąd zapobiegawczo wyraził zgodę na wykonanie badań w szpitalu i rozprawa opóźniła się o 3 godziny. Później nic już na szczęście nie stanęło na drodze do wygłoszenia wyroku. Proces miał charakter całkowicie poszlakowy i był jednym z najtrudniejszych, jaki kiedykolwiek toczył się w Płocku. Mimo to sąd uznał winę Zofii, twierdząc, że z premedytacją pozbawiła życia swojego męża, a za najbardziej realny motyw uznał chęć zawłaszczenia sobie 85 tysięcy złotych, które Bohdan uzyskał ze sprzedaży działki. Wyrok, jaki zapadł, to 15 lat pozbawienia wolności. Od tego wyroku odwołał się obrońca Zofii, twierdząc, że wszystko to, co sąd uznał za poszlaki, było jedynie domysłami, a więc na tej podstawie Zofia nie powinna zostać skazana. Jeszcze w październiku tego samego roku Sąd Apelacyjny w Warszawie utrzymał wyrok. Obrońca Zofii złożył wniosek o jego kasację, jednak ostatecznie Sąd Najwyższy podtrzymał pierwotny wyrok. Pomimo że nie istniał żaden twardy dowód na winę Zofii, istniał logiczny łańcuch poszlak, który przyczynił się do skazania kobiety. Sąd stwierdził, że są pewne niespójności w jej wersjach wydarzeń, które świadczą na jej niekorzyść. Także uznał, że po zabójstwie męża nie była w stanie pozbyć się zwłok samodzielnie, dlatego że jej mąż był dość postawny, ona była filigranowa i dlatego wpadła na pomysł wybudowania sarkofagu. Znała się trochę na budowlance, bo wcześniej uczestniczyła w pracach budowlanych wraz ze swoim mężem. Nie było opcji, aby w śmierci mężczyzny maczał palce ktoś inny, a Zofia musiała być świadoma tego, co zdarzyło się w mieszkaniu przy Padlewskiego. Wybudowanie muru zajęło z pewnością mnóstwo czasu i gdyby zrobił to ktoś inny, Zofia nakryłaby go prędzej czy później. Poza tym świeżo postawiona konstrukcja na pewno przykułaby jej uwagę. Nie było ani jednej okoliczności, która wzbudzałaby wątpliwości, które mogłyby być rozstrzygnięte na korzyść oskarżonej.
Najpewniej Zofia jest już na wolności. Co myślicie o tym wyroku? Znaliście tę sprawę wcześniej? A może ktoś z Was znał ofiarę czy sprawczynię i wie więcej na przykład o rzekomym motywie, o relacjach małżeńskich tych dwoje? Jeśli macie więcej informacji w tej sprawie, proszę Was o napisanie ich w komentarzu. Na koniec jeszcze dodam, że cieszę się, że po krótkiej przerwie znów się słyszymy i jednocześnie informuję, że niebawem znów będę musiała zniknąć. Ale spokojnie, po 10 października mam nadzieję, że uda mi się wrócić do poprzedniej regularności. Mam nadzieję, że cierpliwie na mnie czekaliście, bo ja, szczerze mówiąc, nie mogłam się doczekać momentu, kiedy będę mogła znowu powiedzieć, że ściskam każdego, kto dzisiaj tego potrzebuje i liczę na to, że słyszymy czy też widzimy się niebawem. Pozdrawiam.